No proszę Państwa, jeden dziennikarz pisze, skarży się. Poważny artykuł. Na Facebooku czytałem, tak, że patologia rośnie w siłę, oglądalność wielka i daje przykłady Suchodolskiego, który bije rekordy. Jego oglądalność. I nie podoba mu się to, że w tych filmikach z patologii, proszę Państwa, ludzie przeklinają. A to młodzież ogląda i się młodzież zraża i się psuje, proszę Państwa. No, chce z nas zrobić aniołów. A ja nie chcę być aniołem Sorosa. <laughs> Słuchaj, kolego, do ciebie teraz mówię, ty piździelcu jeden. Nie piździ, rozumiesz? Że patologia przeklina, a ty co? Jak masz nudne filmiki, to kto będzie wchodził? Co? <laughs> Zrób coś konkretnego, a nie narzekaj. Każdy ma prawo do oglądania tego, co chce i robienia tego, co chce. A tobie się nie podoba, to jest tylko twoja opinia. Może twoje filmiki są niedobre, a tobie się wydaje, że dobre. Ten, kto tworzy, jemu się wydaje, że to jest dobre. Suchodolski tworzy tak, jak umie. A tobie nic do tego, człowieku. Rozumiesz? Nie twój biznes, nie twoje małpy, nie twój cyrk. <laughs> Słuchaj, więc nie piździ. <laughs> Znów to wziąłem. Słuchaj, a skąd wiesz, że on przeklina? Bo sam oglądasz. Kutasie jeden. <laughs> To jest coś taki kutas, donosiciel, który chce blokować innych youtuberów, bo sam chcesz wyskoczyć. Zrób coś dobrego. Jak lipę wstawiasz, no to kto to będzie oglądał? Ja nie lubię coś takiego. Ja lubię coś się na wesołego. A co? Jak ci się coś nie widzi, no to napisz. Nie zapomnij, łapka w górę. <laughs> I suba to mi dawaj. Za to, że cię ostrzegam, że masz nie psocić, nie piździć na innych youtuberów, którzy się rozwijają. Możemy bekę z siebie robić, ale my się tu trzymamy, kolego. Jaka patologia? Ty to mi nie obliżaj. <laughs> Ja rzadko przeklinam, kolego. Rzadko. Kiedy jest takie odpowiednie miejsce na to i czas odpowiedni, wtedy jakieś słówko wrzucę. Ale zazwyczaj, proszę Państwa, sami zauważyliście, że ja rzadko, mało używam wulgarnych słów. No. No kiedyś w ogóle nie przeklinałem. Ale, proszę Państwa, zło i dobro to człowiek tylko wymyślił. Rozumiecie? Wszystko jest dobre, jeśli dobrze to jest określone.
Więc, proszę Państwa, ludzie mają prawo do tworzenia. Dla tej grupy społecznych. Inni są na innym rozwoju duchowym, dla innych. Jeżeli patologia jest oglądana, to wiadomo, kto to ogląda. Rozumiesz? I oni mają prawo oglądać. Nie blokować innych ludzi, bo tobie jak żal dupę ściska. <laughs> Dlatego hejtujesz i piszesz pierdoły, piździsz na tym Facebooku i popierają cię inni. Tak, trzeba to sobie zrobić, kontrolę, cenzurę założyć. Co, majtki za czasem w kroku masz, że cenzurę zakładasz, chłopie? To zmień kalesony. <laughs> No, proszę Państwa, no co o tym myślicie? Bo ja jestem niezadowolony, że ktoś mówi mi, co mam robić, ładnie się wyrażać, nie tańczyć na przykład taniec diabła. No tak, się obrazili, proszę Państwa, ci kościelni, że zatańczyłem ten taniec diabła i chcą, że mnie anioła teraz zrobić. Ja jestem lepszy jak anioł. <laughs> Tak. Aniołem to ja nawet nie chcę być. Proszę Państwa, ja nie chcę być aniołem Sorosa. <laughs> Rozumiecie? Anioł to jest takie stworzenie, które jest zadłużone u kogoś i musi doglądać tą osobę, dbać o tą osobę, cały czas poprawiać, pilnować, żeby się coś nie stało tej osobie. Nie chcę być tym aniołem, rozumiesz? Chcesz anioł utworzyć na swoim kanale? No to zgarniaj takich ludzi, takich ciołków jak ty jesteś. <laughs> No i daj nam spokój i się nie <laughs> No, <laughs> wiecie, o co chodzi? No nie będę przeklinał, bo wiecie, że ja nie przeklinam. <laughs> No, rzadko przeklinam, ale czasami się wymknie i mam prawo do tego. Mam prawo przekląć. A co? <laughs> Nie podoba się koledze? <laughs> To kolegę zaraz postraszę. Proszę Państwa, ja do Was nie kieruję ten filmik. To się nie zrażajcie, ale do tego gościa, ty wiesz, o co chodzi. <laughs> Będziesz mnie oglądał. Muszę ci w pizdę wstawić, żebyś przestał psocić. Nie do ludzi to mówię, proszę Państwa, tylko do takich właśnie takich tych sztywniaków, którym się to nie podoba. Oglądają, skąd wiedzą, że ja przeklinam. Czy Suchodolski. Bo włażą na mój kanał. <laughs> Rozumiecie? I krytykują. I potem piszą takie pierdoły. Pan dorabia na YouTubie, na emeryturę. Proszę Państwa, u mnie nie ma reklam. Pan Rysiu nie dorabia. Bo byłem niepoprawny. Paul, nie chcę powtarzać dalej. I zablokowali mi te wszystkie dochody. Nie mam nic. Ja to robię dla przyjemności, bo mam swoich fanów. Więc kolego, nie pisz pierdoły, że pan Rysiu dorabia.
Bo cię skasuję, kolego. Będziesz miał mokro. Na widok pana Rysia to ci się mokro w kroku zrobi. Więc radzę ci sprostować ten artykuł. Napisz i razem go zrobimy. Ja cię będę cenzurował, bo nie wiesz, jak pisać, chłopie. Bzdury piszesz i jeszcze cię popierają. Chcą blokować ludzi. Cenzura. No to wolności gdzie? Gdzie ta wolność? Ta swoboda? Ta niezależność? Wszystko chcecie nam zabrać. Tak nie będzie. Nie damy się. Dziękuję za uwagę. I myślę, że się dogadaliśmy. Nara.